Jesteśmy na polach w górach. Dzisiaj podorywka w akcji Agrotron dwusetka, Agromasz trzysetka, Runner czy Runner. Jest bardzo sucho. Mamy tutaj podłożek ze sporą ilością kamienia, dlatego zdecydowaliśmy na ten gruberek mały. Drugi traktor jeździ z talerzówką, Massey Ferguson z talerzówką pięciometrową zagroda, jest po drugiej stronie tej góry. No i powoli ryczkamy. Runnerem jadę po bardziej kamienistych stronach pola, a talerzówką tam, gdzie jest ziemia łagodniejsza, bez tych kamieni, jest trochę bardziej miękko i sobie lepiej tam radzi. Także zadania są podzielone. Jedziemy. To jest właśnie ta góra, pod którą kombajn nie daje rady podjeżdżać. Zawsze jadę z górki. Też miałem uprawiać y, tutaj z górki, tam pod górę, ale no jeden raz chcę sprawdzić, jak to będzie szło pod górę. O, dwieście koni się kończy. Już nie mam więcej biegów do redukcji. Pierwszy bieg, siedem na godzinę. Poskakał, ale wyjechał. Nie było aż tak źle. Oczywiście smyramy bardzo płytko. Na tych kamieniach to nawet ciężko zmierzyć, na jaką głębokość to idzie. Myślę, że z osiem centymetrów, miejscami może dziesięć. Nie ma sensu więcej. Lekko przemieszać. Tyle. Jest i Masaj. Nie wiem, czy go z daleka widać. Skończy tamten kawałek, to będzie robił tą alejkę od dołu. Teren jest pochyły. Tutaj, gdzie ja robię, to jest tak jakby szczyt góry. Jest mniej ziemi, więcej kamienia. Im niżej, tym odwrotnie. No właśnie, to jest ta góra, na której mówiłem, że z opuszczonym pługiem na luza się jedzie. No nie mam pługa. Mamy głębosz. Zapuszczę go jeszcze głębiej niż robię podorywkę. Jak się da. I teraz patrzcie się. Jedziemy. osiem na godzinę, sprzęgło. Patrz. dziewięć, dziewięć i pół, dziesięć, jedenaście, trzynaście, czternaście, Widziałeś? Jaka góra? Talerzówka wydawała się taka duża. Za duża do tego Masaja, ale sobie daje radę. Masaj. Tutaj po tych górach ciągnie się do góry. Bardzo ładnie. Niby producent zaleca między sto sześćdziesiąt a sto dziewięćdziesiąt koni. Masaj ma sto dziewięćdziesiąt, bo jest podciągnięty z siedemdziesięciu tam, nie wiem, kilku. No i rzeczywiście daje. Dałoby jeszcze lepiej, jakby miał yy, z tyłu szerokie koła założone. No ale ktoś już mu założył węższe. No pewnie był wykorzystywany do opryskiwacza albo do jakiejś, do rozsiewacza nawozu na przykład. No i nam to pasuje. Też pójdzie do rozsiewacza. Ogień pod górę. Jak to mówią, dwuja i gazu od chuja. Mamy dwuje. Gazu. osiem i pół na godzinę i proszę, proszę.